Ruszyliśmy bardzo rano w podróż i trafiliśmy do królewskiego miasta Lublin, gdzie razem z Olą Mirosław będziemy wspinać się na ścianie wspinaczkowej. Hmm, przynajmniej spróbujemy. Domyślam się, że będzie to ciężkie zadanie. Zapraszam. Czyli to jest miejsce, w którym się cierpi, rozumiem. Czy y, czuje się tutaj jakąś przyjemność, jakąkolwiek?
Ja zawsze czuję przyjemność wspinając się i myślę, że większość ludzi uprawiając ten sport też czuje przyjemność. A to, że ty będziesz stawiał pierwsze kroki, to wydaje mi się, że potem już też odczujesz w tym przyjemność.
Pierwsze zderzenie e, absolutnego laika ze światem wchodzenia e, do góry jest takie, że musi wbić na nogę coś, co wygląda, jakby nie miało prawa tam wejść.
Tak, musisz założyć buty kopciuszka, dlatego że jak będziesz się wspinał, no teraz masz na sobie klapki, jakbyś się wspinał w adidasach, no to będzie ci strasznie niewygodnie, będzie ci źle, nie będziesz mógł tak naprawdę na żaden stopień wspinaczkowy postawić, przez co będziesz cały czas spadał. A te buty, przez to, że one są całe ogumione, one są bardzo przyległe do stopy, masz bardzo dobre czucie tych stopni, no i jesteś po prostu bardziej precyzyjny. No.
Co to jest?
To takie skałkowe raczej jakby.
O, to do, bardzo dobrze.
Takie oldschoolowe.
Old school.
Kurde, na max.
Już widzę, że to jest jakiś taki ten blisters friendly. Wy nie żartujecie, że buty wspinaczkowe są takie, że człowiek...
Tak.
No zobacz, tylko że ja nakładam na gołą stopę.
Ja się wcale... Mhm.
Bo się na gołą stopę zakłada przede wszystkim.
Ja żeby nałożyć moje buty, zwłaszcza te, które do boulderów zazwyczaj są ciaśniejsze, też się muszę namęczyć.
Mhm, tak wygląda, ja muszę się namęczyć w wykonaniu zawsze zawodowca.
I tu? Ale wiesz, ale wiesz, ja mam tutaj zwinięty palec.
<laughs>
Zobacz, one mają inny profil niż twoje.
Hmm?
Ty je sobie trochę rozwiąż, będzie ci trochę łatwiej je wsadzić.
Powiedz mi, to jest taka ściana wspinaczkowa, po której ty się wspinasz? Nie, nie jest to taka ściana, to jest y, troszkę inna. Wspinasz się po wyższych y, ścianach i troszkę szybciej niż po takiej chyba.
Tak, rzeczywiście moją koronną konkurencją jest wspinanie na czas, czyli jakby właśnie ta piętnastometrowa ściana, która jest ustandaryzowana.
Hmm?
Natomiast teraz w kontekście właśnie olimpiady, kwalifikacji olimpijskiej tak naprawdę też tutaj się przeniosłam na dość dużą ilość treningów, dlatego że właśnie bouldering to też jest jedna z konkurencji olimpijskich, jakby wchodząca w skład konkurencji olimpijskiej.
Kobiety sobie, proszę Państwa, na pewno radz- lepiej radzą w boulderach, dlatego że mężczyźni statystycznie częściej są daltonistami i na ścianie boulderowej mogą y, Po prostu dostać oczokwiku. Tylko że w, wtedy taka ściana wygląda już w ogóle bezwzględnie, dlatego że w, w takiej ścianie, w której jest wiele chwytów, jeszcze człowiek ma wrażenie, że się może czegoś chwycić i uratować. W ścianie takiej zawodow-, zawodniczej, na zawodach, e, kiedy są przykręcone wiertarką tylko te cztery elementy, po których trzeba się wspiąć. Ile ta ściana ma, powiedziałaś?
cztery i pół metra około.
cztery i pół metra. E, zazwyczaj e, od razu masz człowiek laik wie, że nigdy w życiu tam nie wejdzie.
Dobra, chodźcie trochę porozgrzewamy, jest chłodno. Poskaczemy trochę pajacyki, wrócimy do przedszkola. Jak ciężki dzisiaj trening rano miałeś?
Nie no, przejechałem trzydzieści pięć kilometrów, bez przesady.
A, no to spoko.
No dobra, teraz będziesz mnie zawstydzać podciąganiem się.
No, teraz możesz się podciągać.
O Jezu! No jak się ma słabe łapki, nie trenuje.
To ciężko, no. O, zobacz, to się nazywa tak ładnie, to jest Beast Maker. To zrobi z ciebie bestię wspinaczkową. Takie sobie możesz powiesić w domu i sobie wisieć. I będziesz silny. Ale ci ten Beast Maker ciekawi.
Wiesz co, ja po prostu lubię optymalne rozwiązania. Po co robić dwadzieścia różnych deszczówek, jak możesz zrobić jeden blok?
Aha. Wiesz, to jest też zrobione do tego, że ty możesz sobie to w domu przymocować i robić treningi domowe, nie?
Właśnie o to chodzi. Właśnie o to chodzi.
Wspinacz tak naprawdę jest osoba bardzo mocno rozwinięta atletycznie. Pod każdym kątem. I pod siłowym, i pod...
Ja muszę się z wami wszystkimi umówić, jak skończymy to wszystko kręcić, rozdam wam rowery szosowe i przejedziemy dwieście pięćdziesiąt kilometrów.
A nie, ja się nie łapię na to, nie cieszę się na to. Nie przed olimpiadą. Zawiśnij na oblakach. Spróbuj. No nie.
Znaczy na oblakach to znaczy na czym?
O, oblak to jest o to.
Na tym.
O na tym. To ci tak dobrze idzie.
Nie ma szans, żebym...
<laughs>
Jeszcze, jeszcze gdybym gdy tutaj na tych, no blisko siebie, to jeszcze, jeszcze jakoś.
A tych z zewnątrz?
Ale jak muszę mieć ręce rozłożone, to tutaj to jest dla mnie w ogóle...
Bo to jest inna siła, bo tutaj już przykładasz trochę siły na ramiennego i na grzbiet, to jest tak zwany aktywny zwis, nie? Nie tylko na rękach, nie na dłoniach, ale też cała idzie przez ramię, e, przedramię i tutaj barki, nie? Siła.
Trzymasz tu. No, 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 no.
W jaki sposób ktoś cię zainteresował taką, taką dyscypliną? W jaki sposób znalazłaś się na takiej ścianie,
E, to jest historia poniekąd rodzinna, bo zaczęłam się wspinać dzięki starszej siostrze, która się nadal wspina i wspinała się jeszcze przede mną, e, więc wspina się de facto dłużej niż ja.
która się nadal wspina?
No tak naprawdę to był taki mój pierwszy autorytet, pierwszy idol wspinaczkowy, który sobie upatrzyłam, zawsze chciałam być taka jak ona. E, jakby i jakby chciałam zawsze jej dorównać, to była moja główna motywacja przez y, pierwsze lata. Nigdy nie miałam takiej myśli, że ją pokonać, raczej dorównać, bo też pamiętam, jak byłam właśnie młodsza i ona zawsze wracała z zawodów Pucharu Polski czy Mistrzostw Polski, przywoziła medale, puchary, wygrywała te zawody i zawsze sobie myślałam, że ja też bym takie chciała. E, więc jakby to chyba nie było tak jakby, żeby ją pokonać, tylko żeby stanąć jakby na wysokości zadania, na wysokości nazwiska.
Kto jest lepszy na ścianie?
Zależy w której konkurencji, w czasówkach mimo wszystko w tym momencie jestem lepsza ja, aczkolwiek wydaje mi się, że jeżeli ona by uprawiała tą konkurencję, to myślę, żebyśmy się często spotykały w finale.
I z czego ty się śmiejesz, moja droga Aleksandro? Tomcio dreptuła. Poczekaj, teraz napotkałem problem górski.
Tu masz ząbek. Przestaw nogi i nogę tu.
O nie, to to za, to za małe.
Po to masz buty wspinaczkowe. Po to masz taki wielki stopień. O. I tu. No już prawie jesteś.
Dokąd miałem dojść?
O tu.
Jeszcze raz, dokąd?
O tu. Pięknie.
Jako mistrzyni świata w sprincie wspinaczkowym nie kusi cię, nie kuszą cię pozostałe dyscypliny trójboju, czy specyfikacja, specjalizacja, która następuje w sportach? Bo wiadomo, że bardzo często żeby jest taka sytuacja, że no, wielobój wielobojem, ale najczęściej skupiamy się na jednej dyscyplinie, poświęcamy jej całą energię, profilujemy całą swoją działalność na tą dyscyplinę, żeby być w niej na, najlepszy. Ciężko się przestawić na inne dyscypliny, czasami z wieloboju sportowego. Czy w, w wspinaczce sportowej jest tak samo, że, że te dyscypliny już się tak wyspecjalizowały, że boulderowiec, a prowadzący, a sprinter to zupełnie inni wspinacze?
Znaczy rzeczywiście sprinter jest najbardziej oderwany od takiego wspinania, od bycia takim e, właśnie wspinaczem z krwi i kości. Boulderowcy i prowadzeniowcy są sobie bliscy, bo ten, kto jest dobry w boulderach, też odnajdzie się w jakiś sposób w prowadzeniach i odwrotnie, bo to jest na, trochę zbliżona specyfika wysiłku też, czy też treningu, natomiast trening sprinterski to jest taki typowy trening na siłowni, trening lekkoatletyczny, pracowanie nad pewnymi cechami motorycznymi, plus przełożenie tego potem na tą jedną konkretną drogę, na ten jeden konkretny ruch w konkretnym zakresie ruchu tak naprawdę, więc tutaj działamy na bardzo Jakby bardzo małej linii e, ruchów, różnych rodzajów ruchów, które mamy, bo cały czas wykonuję te same ruchy, więc bazujemy na tym, jak przyspieszyć jeden konkretny dany ruch, nie? A w boulderach czy prowadzeniach jednak masz multum tych ruchów, multum kombinacji, multum różnych chwytów, więc działasz w wielu, wielu zakresach. No i dla mnie jakby zadanie w ogóle w kontekście olimpiady to jest trudne zadanie. E, tutaj właśnie włączył się do pracy z nami, z moim aktualnym trenerem, drugi trener z Krakowa, który uczy mnie wspinania. Przez, dostawiam, przestawiam, stawiam, przestawiam. Czyli najpierw ustawiam nogi, dopiero potem idą ręce.
To ja robię wszystko na odwrót. U mnie wszystko idzie, bo później dopiero nogi.
Tak.
Eee! To i to jest niby najłatwiejsza droga świata?
No nie, to nie jest najłatwiejsza droga świata, ale w porównaniu do Pucharu Świata czy Mistrzostw Świata to jest bardzo łatwa droga.
Ale do, ale jak, jak to znaczy?
No to zaczynasz sobie stąd, z dwóch chwytów.
No.
Tu, tu, potem masz tu,
No.
potem masz tu. I potem już mi się kończą buty. <laughs> I następną płetwę masz wyżej.
Gdzie? Tam dopiero?
No a co? Generalnie to zaczynasz stąd. Masz tu, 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 tu. O.
Że miałeś nie wspinać się, tylko to mówić.
I tu.
Dobra, wracamy do dinozaurów i żabek.
No dobra. Spróbuj zrobić świnki, czwórkę. Świnki, owieczki, jajka, dinozaury. O, tam masz ostatnią owieczkę, to jest chwyt topowy.
Mówimy do, mówimy do góry?
Tak.
Czyli świnki, owieczki, dinozaury.
Wszystkie pomarańczowe. O, poma- nogi też. Ręce i nogi. I to na świnkę. Tu masz świnkę. Nie, to jest beżowy, zabieraj. To jest beżowy. Dinozaurek. Nad tobą.
Gdzie?
No tam, musisz teraz wysoko. No staj na tej nodze, użyj tej nogi, ona nie stoi dla ozdoby.
A tego mogę się złapać?
Nie.
To dopiero tamtego dinozaura?
Tak.
Jak ja niby mam tam się dostać?
Dzieci pięcioletnie się tam dostają.
Z tej pozycji?
Patrz, jak masz takie o. Hop, hop, hop.
No.
I hop.
Jeszcze to, tak?
Tak, dinozaur.
Tu jest dinozaur, tu jest świnka. I co, ja teraz naprawdę jednym ruchem mam niby tam się znaleźć?
No. Tak, dokładnie. Masz to zrobić. Wstaw, spróbuj się wstawić na świnkę. O, o, pięknie, pięknie, dawaj, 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 dawaj. No pięknie, od dołu, od dołu go. Jej, i druga ręka, bo musisz dołożyć do topu. Uuu, Ja przez wiele lat, tak naprawdę, jeżeli mam liczyć przez osiem ostatnich przynajmniej lat, głównie skupiałam się jednak na czasówkach. To jest, no ja spędzałam więcej czasu na siłowni niż na ścianie, zwłaszcza takiej ścianie. Ja głównie spędzałam czas na ścianie mojej czasówkowej, mm, więc de facto się nie wspinałam jako tako, tak? Nie wspinałam się na różnych formacjach, nie wspinałam się na różnych chwytach i jednak ten bouldering czy te prowadzenia poszły bardzo do przodu. Teraz pojawiły się paczki, naskoki i tego wszystkiego można się nauczyć, ale potrzeba czasu. I dla mnie to jest duże wyzwanie, bo priorytetem na olimpiadę przede wszystkim jest to, aby te sprinty jeszcze przyspieszyć, ale też dwa, trzy, cztery oczka podskoczyć do góry w pozostałych konkurencjach. I to jest trudne zadanie dla mnie i myślę, że dla każdego sprintera, ale jakby wszystko, jeżeli chodzi o finał olimpijski, rozbije się o tą jedną jedynkę w czasówkach, bo oprócz mnie najprawdopodobniej e, znajdą się jeszcze inne sprinterki, więc my będziemy się bić ze sobą o tą jedną jedynkę.
Taka ilustracja. To jest długość buta, a to jest długość stopy. Nie jest to kompatybilne ze sobą. Co zrobię? Wejdę do chwytu trzeciego, tak?
Czwartego w sumie, jeżeli liczymy dwa pierwsze. No. Zamień nogi, zamień nogi, zamień nogi.
Mówisz o zamianie nóg.
Si, tak. I z góry go łap, z góry go złap, z góry złap prawy.
Mówisz o tej?
Tak.
Tak, Olu.
No tak będzie najłatwiej, no. Ale tu masz ewentualnie te dwa chwyciki takie małe, to są chwyciki, które młodzicy używają, czyli dzieci dwanaście lat.
Hmm? Hmm?
Możesz ich użyć. <laughs> Bo ty musisz tam wejść na piętnaście metrów, no.
Dajesz Eldo na rekord świata.
No, hmm. Chcesz, żebym ja od razu lewą poszedł tam do góry?
Tak, dokładnie, o, dokładnie o to mi chodzi.
W sensie tu i tu?
No, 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 ale postaw tą nogę.
Sięgnij w lewo.
Dawaj, mocno, mocno, mocno.
Dalej, o.
I z góry.
Nie martw się, Eldo, nie martw się.
No, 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 no.
Matko Boska.
A jak tu jesteś? Nie wiem, to spróbuj prawą ręką tu sięgnąć lewą i prawą. Czyli o tu prawą ręką to zrobić.
Jakim cudem ty jesteś niższy ode mnie o głowę i sięgasz tam?
Bo ty cały czas używasz jednej części ciała i używasz tylko rąk, nie wykorzystujesz w ogóle tego, że tu masz stopień na nogę.
Jestem tu. Hmm?
Ty pracujesz tylko rękami.
Mhm.
A we wspinaniu pracujesz całym ciałem.
No, no, no. I znowu wszystko na ręce.
Rekord świata w wejściu tam na górę wynosi niecałe, tak? Czyli niecałe sześć sekund.
U kobiet to jest nieco ponad siedem.
Ola, Ola tą ścianę pokonuje rekordowo siedem, siedem dwanaście.
dwanaście.
E, żeby Państwu zobrazować, ja nie jestem w stanie się dostać do punktu, który jest na dwa i pół metra. Ola w siedem sekund dwanaście jest tam. Przy żadnym sporcie nie czułem takiej bezradności w kwestii wykonywania czynności. Tak jak mówię, w różnych dyscyplinach najróżniejszych, których żeśmy uprawiali, w których byłem zielony zupełnie, yy, istnieje yy, margines na serducho, na mental.
Mhm. Mhm.
Yy, na to, że nawet jeżeli już nie masz siły, to jesteś w stanie zebrać się w sobie i rezerwami.
Mhm.
Tutaj, jeżeli nie posiadasz siły, grawitacja spowoduje, że cię nie ma.
Umiejętność.
W dzisiejszym odcinku do wspinaczki sportowej próbowała przekonać mnie i przekonała bardzo skutecznie Ola Mirosław, dwukrotna mistrzyni świata i nadchodząca olimpijka z Tokio, bo na tym pięknym stadionie, na którym kapitan polskiej chorąży, polskiej reprezentacji wniesie flagę, w tejże reprezentacji Ola również będzie. A na końcu piętnastometrowej ściany czekają medale. Bardzo Ci serdecznie dziękuję i powodzenia.
Dziękuję. I nie dziękuję.